Hej, witajcie serdecznie we Vlogmasie numer 2. Mamy już dzisiaj drugi dzień vlogowania. Na początku zostawiam Wam tutaj przycisk subskrybuj, będzie mi bardzo miło, jeżeli dołączycie. Możecie również włączyć powiadomienie w postaci dzwoneczka, zostawić komentarz i oczywiście łapkę w górę. Ja właśnie się ogarnęłam troszeczkę do wyjścia, bo muszę wyjść. Najpierw skoczę z Reksiem jeszcze, żeby nie było mu smutno, że na chwilę wychodzę, dlatego że nie miałam tego w planach, ale kurczę, muszę wyjść do Rossmanna i jak będę już w Rossmannie, to wstąpię też do Pepco, bo tak, skończyła mi się dzisiaj kredka do brwi, nie miałam w ogóle pojęcia, ale ta kredka po prostu myślałam, że jest tam jej jeszcze dużo, a ja sobie, wiecie, chcę wykręcić i jechałam dzisiaj na oparach totalnie tej kredki, także już ona musi iść out, a muszę kupić coś nowego. Fajnie jakby były w promocji, jedna z Wibo albo z Lovely, bo zawsze kupuję te, jak jestem w Rossmannie, one są fajne, takie wysuwane, zresztą pewnie Wam pokażę, jak wrócę, uda mi się kupić. No a druga rzecz w Rossmannie to jest tusz, a oprócz tego muszę kupić takie zwykłe, codzienne jakieś rzeczy chemiczne i tak dalej, więc nic ciekawego, ale muszą w domu być. No i jako że tam zaraz obok jest Pepco, to wstąpię sobie, wiecie po co, zobaczę za jakimiś poszewkami świątecznymi, żebym miała już taką troszeczkę aurę świąt i żeby mi się milej tutaj dla Was też nagrywało, bo nie mam, kurczę, żadnych świątecznych poszewek, a myślę, że to będzie fajny pomysł, żeby je wymienić właśnie i wprowadzić taką trochę świąteczną atmosferę zimową. Mam nadzieję, że coś mi się uda kupić fajnego, bo nie chcę takich, wiecie, mega wyrazistych czerwonych, tylko bardziej coś takiego naturalnego, można powiedzieć, takie odcienie, nawet szary, może jakby było coś w szarym odcieniu, czy coś, to się skuszę. Ale mam katar i nie wiem, po prostu coś mnie to nie chce normalnie opuścić, tak jak Wam mówiłam. W nocy się w ogóle obudziłam, poszłam spać, oglądałam ten mecz i później poszłam spać. Jak się ogarnęłam i powiem Wam, że jakoś, nie wiem, około wpół do pierwszej w nocy się obudziłam i później zasnęłam dopiero około wpół do trzeciej. Także trochę lipa, no ale ważne, że mi się udało w ogóle zasnąć. No a dzisiaj się przebudziłam i patrzę, a tu za oknem tak szaro, kurczę, jakby był ten śnieg, to by było od razu tak przyjemniej i widno przede wszystkim. Dlatego, że no teraz to wiecie, światła praktycznie nie ma. Ja mam lampę włączoną u góry i tutaj moją taką, wiecie, lampę do nagrywania, no bo przecież się nie da. No i dzisiaj, jako że chciałam się troszeczkę odgruzować z tej choroby, to się nawet troszeczkę pomalowałam. I nawet, słuchajcie, nawet podprostowałam trochę swoje włosy, co się mega rzadko zdarza, ale stwierdziłam właśnie, że dobra, mam ochotę, więc sięgam po prostownicę i troszeczkę sobie z nią podziałam. I przyodziałam się w biżu, tak, przyodziałam się w biżu. Ja uwielbiam biżuterię i uważam, że takie małe dodatki robią robotę, bardzo lubię. I mam tutaj taki naszyjnik, myślę, że może jakoś na zbliżeniach Wam go później jeszcze pokażę.
To jest kryształek, żebym teraz nie pomyliła, różowego kwarcu, tak, bo myli mi się kwarc różowy, a kryształ górski. Pomiędzy tymi w ogóle dwoma kamieniami naturalnymi się wahałam, jak wybierałam sobie ten łańcuszek. No i właśnie postawiłam na ten kwarc w końcu różowy. No i ubrałam też kolczyki, bo ostatnio jakoś zdjęłam i nie nosiłam. A zdjęłam dlatego, że się nadziałam trochę, bo byłam w naturze kiedyś i tam były jakieś wyprzedaże i tak dalej. No i pisało, że biżuteria ze stali chirurgicznej przeceniona i tak dalej. No i sobie kupiłam kolczyki, no ale szybko się okazało, że to raczej nie ma ze stalą chirurgiczną zbyt wiele wspólnego, bo niestety zczerniały, zbrzydły i poszły już do kosza, więc lipa. Także zdjęłam i później przez jakiś czas nie nosiłam, ale już wróciłam do moich w sumie jednych z ulubionych, to są takie serduszka. I jeśli chodzi o tę biżuterię, to zarówno te kolczyki, jak i ten naszyjnik są z Wezji. To jest taka stronka z biżuterią właśnie ze stali chirurgicznej. Ja bardzo Wam polecam, bo tam jest ogromny, ogromny, ogromny wybór, a jakościowo ta biżuteria jest naprawdę bardzo fajna. Ja mam kilka rzeczy i nic się z nimi zupełnie nie dzieje, więc jestem zadowolona. A i moi drodzy, ja Wam tutaj chyba nie pokazywałam na kanale, a już od dłuższego czasu jest z nami ten oto przystojniak w formie obrazu. Tak, Reksio, myślę, że jak jesteście ze mną dłużej, to poznajecie. To jest no, malowany kredkami przez taką dziewczynę, którą znalazłam na Instagramie. Wygląda jak żywy i serio, no jak ten obraz przyszedł, to jeszcze jakby piękniej wyglądał niż jak ona przesyłała mi właśnie ten projekt gotowy już, więc ja jestem mega, mega, mega zadowolona. I są różne zdania, bo niektórzy mówią, że on tutaj wygląda na smutnego i tak dalej, ale mi się wydaje, że po prostu no, to jest oddany cały Reksio. Ciężko było mi zrobić zdjęcie, żeby mogła przesłać tej pani właśnie, która zajmuje się malowaniem, rysowaniem, dlatego że no, on jest bardzo energiczny. Jak już go się właśnie udało uspokoić, to no, jest taki troszeczkę, może nie, że smutny, ale wiecie, już się nie może doczekać tego, żeby coś tam gdzieś biec, czy na przykład dostać jakiegoś smakołyka. No i no nie wiem, ja jak tu na niego patrzę, to po prostu się cieszę, że jest. I właśnie wczoraj go tutaj przyniosłam, bo miałam tą taką latarenkę ze świecą, ale stwierdziłam, że no chcę, żeby był tutaj na tej komodzie i sobie właśnie tutaj ze mną jest, więc mój wierny przyjaciel najlepszy. Jeśli chcieli, byli zainteresowani, szukali osoby, która maluje portrety zwierząt albo ludzi, bo ta pani właśnie też rysuje portrety dzieci na przykład, no to możecie napisać, to na pewno Wam podrzucę link do jej Instagrama, bo naprawdę robi świetną robotę, no i ma talent, ogromny talent. Widzieć pieska na żywo, a oddać jego obraz tak jak w rzeczywistości, to jest naprawdę majstersztyk.
Z moich typowo świątecznych zakupów Pepco nici. Nie było nic, co by mnie zainteresowało. Chciałam te poszewki, tak jak Wam wspominałam, i faktycznie były jakieś świąteczne poszewki, no ale niestety nic mi się nie rzuciło w oczy, nic mi się tak nie spodobało, żebym to po prostu kupiła. Nie wiem, no na Instagramie Pepco i tak dalej widzę, że tam są naprawdę bardzo fajne rzeczy. Dziewczyny też gdzieś udostępniają, że kupiły to czy tamto i naprawdę te rzeczy są bardzo ładne, ale u mnie w Pepco dzisiaj no nic z tych rzeczy nie zastałam. Było za to masa ludzi. Aż trudno było do niektórych półek się dostać, a to Pepco moje jest małe, więc naprawdę był tam niezły harmider. Troszkę Wam nagrałam, ale nie za dużo, bo tak jak mówię, warunki na to nie pozwalały. Jeśli chodzi natomiast o Pepco, to nie wyszłam tak zupełnie z niczym, no bo nie wiem, czy kojarzycie, ale od jakiegoś czasu w Pepco właśnie są te ciuchy z marki Sugar Free, szukam metki i teraz oni mają taką kolekcję dla kobiet właśnie w stylu piżamki, szlafroczki, jakaś tam bielizna, no różne rzeczy w ten deseń. I ja się skusiłam na to kimono, taki szlafroczek delikatny, bo były też piżamy, o dziwo, ale to jest 100% poliester i ja kompletnie bym się w tym nie czuła dobrze śpiąc. Poza tym tam były krótkie nogawki, krótka, krótka bluzka, taka koszulowa zapinana na guziczki. Mi jest zimno w nocy czasami i nie widziałabym się w tym, także kompletnie tego nie brałam, ale zdecydowałam się na ten taki szlafroczek, jeśli mogę to tak nazwać. No tutaj to wygląda kiepsko, no bo to taka rzecz, wstawię Wam, jak mi się uda, tutaj zdjęcie na modelce. Nie mam czegoś takiego, jak wspomniałam, a stwierdziłam, że mi się to przyda, bo już od jakiegoś czasu się rozglądałam za czymś takim, a to jest naprawdę mega miękkie, takie przyjemne w dotyku. I wiecie, no co to zależy w sumie, jaka to jest marka, jak większość tych rzeczy jest wykonana z poliestru, za satynę czy jakiś jedwab, no to bym zapłaciła kilka, kilka, kilka razy więcej. I jeszcze co, bo śmiać mi się chciało w sumie, bo ja Wam tak powiedziałam, że wychodzę, jestem przeziębiona, ale muszę mieć kredkę do brwi. No aż mnie tak nie pogięło, głównym moim celem były Bułki. Zwykłe, pszenne, poznańskie bułeczki, bo tego mi brakowało. Ostatnio robiłam dosyć spore zakupy w Lidlu, ale pieczywka mi zabrakło, więc musiałam śmignąć. I tak, tutaj może Wam zrobię haul z siaty, co Wy na to? Mam nadzieję, że jesteście na tak. Siata co prawda z Pepco, ale rzeczy są w środku z Rossmanna i jeszcze z takiego spożywczego sklepu, ale tu nie ma spożywki, dobra, dobra. Więc tak, bardzo przyziemna rzecz w Rossmannie, patyczki higieniczne. Wzięłam takie z Isany, bo były najtańsze, najbardziej się opłacały. Tutaj jest 300 sztuk, więc tak jak Wam mówiłam, tu nie będzie żadnych super ekstra rzeczy, ale coś się znajdzie. W Rossmannie kupiłam też piankę zwykłą, taką do golenia z Nivea, wiadomo. Pastę do zębów Sensodynę. Ja lubię pastę z Lacalut i Sensodynę. Akurat była promocja na tą, więc też tą włożyłam do koszyka. Z takich ciekawszych rzeczy z tych zakupów, to słuchajcie, <clears throat> jakiś czas temu już w sumie przyglądałam się bańkom takim chińskim do masażu, ale nie do masażu ciała, a do masażu twarzy. No i wyczaiłam właśnie w Rossmannie, tak koło nich chodziłam, chodziłam, chodziłam. To jeszcze chyba było lato, jak było ciepło, ale nie zdecydowałam się. Ostatnio znowu tak pomyślałam o tych bańkach i stwierdziłam, że to może być właśnie fajna rzecz do masażu twarzy, bo u mnie takie kamienie, jakieś guasza i tak dalej, jeszcze ta guasza jest spoko i tym lubię sobie masować czasem twarz, ale taki roller, wałeczek do masażu to jakoś nie widzę potem efektów, niezbyt przyjemnie mi się to robi, więc stwierdziłam, że w sumie tutaj takie bańki, to są silikonowe dwie sztuki, silikonowe bańki do masażu twarzy, odmładzający masaż próżniowy twarzy, redukuje obrzęki, wyrównuje koloryt i zwiększa napięcie skóry. Stymuluje układ limfatyczny, przyczynia się do produkcji kolagenu. No wiadomo, kolagen no to fajna sprawa, ale powiem Wam, że ja mam takie cienie pod oczami, worki czasem, no trochę mi to przeszkadza, zwłaszcza jak nagrywam, to później widzę przy montażu, że kurde, ja wyglądam, jakbym nie spała północy albo coś, a ja normalnie śpię, tylko po prostu czasem tak jest i myślę, że to będzie bardzo przyjemne. A teraz mamy długie wieczory i żeby sobie, wiecie, takie umilić, wprowadzić się w taką fajną atmosferę, poświęcić się trochę pielęgnacji, no to właśnie te bańki na pewno będę sobie wykorzystywać. Myślę, że może nawet w jutrzejszym vlogmasie razem sobie je przetestujemy, bo jestem ich bardzo ciekawa, albo dzisiaj sobie zrobię, nie, bo to trzeba, tutaj jest napisane raz na tydzień, no to myślę, że jutro sobie zrobię z Wami i jestem ciekawa, jakie będą efekty. Ale wiecie, jest grudzień, taki czas właśnie, gdzie już tak naprawdę po 15 robi się ciemno, więc szybciej też gdzieś tam się skłaniamy ku temu, żeby się położyć do łóżka, gdzieś tam sobie polenichować pod kocykiem, poczytać książkę czy coś pooglądać, jak tam kto woli. No ale właśnie też można sobie zrobić takie rytuały pielęgnacyjne i właśnie po to mi są te bańki, więc będę je używać. Wzięłam też w Rossmannie takie mleczko do ciała, to jest Johnson na dobranoc. I to jest właśnie coś takiego, co ma nam pomóc w zasypianiu. Ja nie mam kompletnie problemów z zasypianiem. Czasem, tak jak wspominałam, zdarza się, że śpię i się wybudzę, ale to już musi mi coś tak, że tak powiem, doskwierać, coś być nie tak. A zwykle to po prostu przyłożę głowę do poduszki i odlot do śpiulkolotu. Ale bardzo lubię takie zapachy właśnie. Nie wiem, czy to jest lawenda, no tak mi sugeruje opakowanie. Ale no na pewno jest tu coś takiego wyciszającego i to właśnie znowu coś, co tak ma nas odprężyć, zrelaksować, także zdecydowałam się na to. No nie ukrywam też, że tutaj butelka przykuła moją uwagę. 330, nie, 300 ml, nie 330, ale powiem Wam, że właśnie szukałam czegoś takiego, co będzie nie oliwką, nie balsamem, a takim mleczkiem. Fajnie się, myślę, będzie sprawdzać. Ojej, ślicznie pachnie, Jezu. O Boże. Dobra. Kupili mnie tym zapachem, Jezu, rewelacja, rozpływam się, Boże, nie, serio, mega zapach dla mnie piękny, zapach połączenie takiego czegoś pielęgnacyjnego a la kremu Nivea z taką dla mnie, no lawendą, ale nie wiem, czy to nie sugeruje mi ta szata graficzna, bardzo fajna rzecz. Wiem, że pewnie nie ma to zbyt fajnego składu, bo te Johnsony chyba kiedyś nawet była jakaś akcja z tym, że te składy nie są zbyt dobre, ale stwierdziłam, że raz za czas mi nie zaszkodzi. No i wspomniana wcześniej rzecz, po którą się udałam, czyli kredka. Ta była właśnie na promce, to jest Lovely Full Precision. To jest ta kredeczka, wiecie, z jednej strony kredka, z drugiej strony grzebek. No i co jeszcze wzięłam? W sklepie innym, właśnie już nie w Rossmannie, wzięłam kartki świąteczne, dwie karteczki, bo one będą mi potrzebne, jak będę wysyłała paczkę z rozdaniem dla dwóch osób. Jeszcze muszę przemyśleć, jak to zrobię, ale chciałam koniecznie, żeby w środku znalazły się kartki z ręcznie wypisanymi życzeniami dla Was, także tutaj gdzieś już widzę są te życzenia, ale coś jeszcze od siebie napiszę na pewno i dołożę tutaj do tych kartek. Widzę w ogóle na kompie, że przetwarza się mój film Vlogmas numer 1. Jest już w ogóle wieczór. Tak naprawdę ten film Vlogmas numer 1 powinien być już dawno na kanale, ale coś internet ze mną nie współpracuje, także ja byłam na to przygotowana, że może coś takiego się dziać i dlatego się nie przejmuję tym, tylko po prostu wjedzie to wjedzie, wstawię go. Nawet nie będę patrzeć, słuchajcie, że to jest godzina, nie wiem, że połowa ludzi już śpi, trudno, chcę go dodać, więc go dodam, może ktoś sobie obejrzy w czasie późniejszym albo jutro na przykład, bo jutro w sumie będzie cały dzień praktycznie, bo ja będę te vlogmasy, tak myślę, znaczy na pewno dodawała wieczorkami, także będziecie mieć co oglądać. No, a teraz już się będę z Wami żegnać. Dziękuję Wam serdecznie, że byliście ze mną w tym drugim vlogmasie i do zobaczenia jutro, mam nadzieję. Buziaki, pa pa!